Siemaneczko ziomeczki, witamy w tym oto i przepiękny dzień. Jest maja szesnastego. Fajnie. Oprócz tego, że zła jest pogoda. Dzisiaj gramy w Robloxa. Tutaj przepis fury. Coś mi tu wyskoczyło. O, jest nowa fura. I dzisiaj raczej nie zdołamy kupić. Ale mamy taką za dwa i praktycznie pół tysiaka. Oczywiście wpiszcie w komentarzach swoje oczywiście pytania. Ja potem, no i jakiekolwiek pytania. Ja ostatnio, przed ostatnim filmem napisałem pod moim najnowszym filmem, oprócz tego, żeby pisać w komentarzach pytania, a ja je oczywiście przeczytam. No i na razie lecimy do gierki i zobaczymy praktycznie, ile ja nagrywam, bo chyba mamy jakieś szesnaście subów, to dobijemy chyba do dwudziestu. Dobijemy. Mieliśmy muzę na dziesięć subów z Minecrafta. Nie wiem, kilka miesięcy temu. Na dziesięć subów. To na dwadzieścia. Dajcie jakiś pomysł, co mam zrobić na dwadzieścia subów. Nie wiem. Dajcie jakieś pomysły, zadawajcie mi pytania w komentarzach. Ja następnym filmem to y, odpowiem na te pytania, które zadaliście. Niektórzy nawet nagrywają, nie wiem, z pół godziny. Nie, pół godziny, nie. Jakieś pół minuty <laughs> prędzej. A mają, nie wiem, z dwanaście tysięcy łapek. No to więc możemy się postarać o dwadzieścia subskrypcji albo na dziesięć łapek w górę. Możemy pod tym komentarzem się postarać. Ktoś ma właśnie tutaj Jakiś salon. Ma Hondę, więc spoko. A właśnie, ja wam mogę pokazać swój salon. Jak chcecie, to możecie mnie zaprosić w Roblox. Podam wam dwa niki. Czekajcie. Pokażę wam, jaki mam nick w Robloxie. Wystarczy, że coś napiszę. Nie, albo tutaj, no. Yy. O. Thompson cztery konto cztery. A na drugim jest Thompson pierwsze konto dwa. Tak bez przerw. Hasła niestety nie mogę podać, bo jak wiecie, niektórzy potrafią, więc wolę, żeby nikt nie wiedział o moim haśle. No potem to może się skończyć marnie. Ja podawać swojego niestety hasła nie będę. Ale patrzcie, to jest mój salon. To jak chcecie jakiś, żeby zadawał jakieś pytanie, to wpiszcie w komentarzach. No, całe cztery minuty trwa na razie ten film. Około czterech, zaraz pięć. Ale też muszę trochę, no, przyhamować z tym YouTube'em. To znaczy będę nagrywać, ale też chcę, żeby było lepiej taki widoczek, gdzie na przykład będę na jakimś, no nie na telefonie cały czas nagrywać. Na telefonie cały czas jest słabo. A subskrybujcie mój kanał, dajcie mi łapki w górę. A tylko sprawdzimy ten... Co nie mogę, nie mogę wstać. Sprawdzimy ten salon. Proszę. Tu jest...
Porsche. Nawet Porsche fajne. Niezłe Porsche. Dobra, Porsche tutaj też jest. Nazywa się V I P, więc Lamborghini, Ferrari, to chyba jest McLarena. Ta McLarena, to co jeżdżę. Niezłe, cacko, nie? Za dwa miliony. Ferrari. O, tu właśnie mnie ciekawi, bo odłóż kosztuje całe siedemset tysięcy i na dwadzieścia łapek w górę, jak chcecie, to mogę kupić taki samochód. Zdecydujcie się taki na przykład z dwa siedemset. A ja będę się z wami kończył. Myślę, że siedem minut wam wystarczy. Piszcie w komentarzach, jakie chcecie tam pytania mi zadawać i tak dalej. A ja będę się z wami żegnał. Elo.